Dziś na Comperii przedstawiamy nasz comiesięczny ranking top dziesięć kredytów hipotecznych w złotych polskich, we frankach oraz w euro. Co pokazuje ten ranking? Badamy dziesięć najlepszych ofert i w ten sposób nie tylko pokazujemy na dany dzień najlepsze, najtańsze kredyty mieszkaniowe, ale również badamy trendy po prostu w cenie aktualnie najlepszych kredytów hipotecznych. I jaki jest wynik naszego badania w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku? Okazuje się, że wszystkie kredyty staniały, zarówno jeżeli chodzi o oprocentowanie, jak i raty. Po prostu te raty są niższe niż w marcu dwa tysiące dziesiątego roku. W kredytach złotowych jest to po prostu wynik niższych trochę stóp procentowych, rynkowych stóp procentowych, no ale przede wszystkim nowych ofert, tańszych ofert, które, które spływają na rynek. Podobnie w walucie we fran-, w euro, w drugiej po-, najbardziej popularnej walucie, jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne. Spodziewamy się może już nie tak gwałtownego, gwałtownej, gwałtownego spadku cen kredytów mieszkaniowych, ale rzeczywiście jest szansa, że jeszcze coraz więcej banków będzie oferowało tańsze kredyty hipoteczne. Co prawda pamiętajmy, że tańszy kredyt hipoteczny zwykle wiąże się teraz z dodatkową promocją, to znaczy z koniecznością kupna dodatkowego produktu. Czy to będzie ubezpieczenie, czy konto, no to trzeba zastanowić się, czy taki kredyt w promocji jest rzeczywiście tańszy niż na przykład standardowy kredyt bez promocji. Ale o tym również piszemy. Odpowiedzi na takie pytania również znajdą Państwo na naszej porównywarce finansowej comperia kropka p l. Zachęcam do odwiedzenia naszej porównywarki aktualnych rankingów, sprawdzenia aktualnych rankingów, raportów, porad dotyczących nie tylko kredytów hipotecznych, ale również innych produktów bankowych. Dziękuję.